Nigdy nie sądziłem, że można oczyścić swoją własną głowę z natrętnych myśli i tego wewnętrznego chaosu w tak prosty sposób. Teraz możesz tego po prostu posłuchać, albo jeśli chcesz, możesz na chwilkę odłożyć swój telefon, tak żeby słyszeć to, co do ciebie mówię. Jeżeli chcesz podążać za mną, no to zamknij oczy. I wyobraź sobie, że w twoim umyśle jest taki jeden wielki komputerowy ekran. I wyobraź sobie, że jest tutaj masa różnych otwartych plików, okienek, ikonek, różnych innych bzdetów, które po prostu zaśmiecają ten ekran. I możesz sobie teraz wyobrazić, że zaczynasz powoli zamykać te okienka. Że zamykasz każde z otwartych okien, powoli zamykasz kolejne foldery, przeglądarkę, dochodząc do pulpitu, który jest pełny, zawalony folderami. I możesz wyobrazić sobie, że zaznaczasz wszystkie te foldery i po prostu wyrzucasz je do śmietnika właśnie w tym momencie. I możesz zobaczyć widok, którego być może nie widziałeś od dawna w swoim życiu. Taką po prostu czystą, pustą tapetę w swoim komputerze. I możesz zwrócić uwagę, że ten ekran powoli zaczyna się wyłączać, że z jego rogów zaczyna robić się coraz ciemniej i ciemniej i ta czerń po prostu zbliża się coraz bardziej do środka. Całkowicie pochłaniając cały ten ekran przyjemną, cichą, bezpieczną czernią. I kiedy ten ekran zrobi się w pełni całkowicie czarny, po prostu popatrz na niego, powpatruj się w tą czerń i doświadcz tego, jak to fajnie jest czuć po prostu całkowity luz, spokój i w końcu poczuć tą upragnioną ciszę. Daj sobie chwilę, weź kilka wdechów, wydechów. A ja teraz wrócę do normalnego tonu głosu i powiem ci, dlaczego warto z tego korzystać. Przede wszystkim wszyscy doświadczamy natłoku informacji, stresu, mamy za dużo na głowie. Więc to nie musi być, wiesz, zawsze ekran, to może być pomazana tablica i możesz wziąć gąbkę i zetrzeć te wszystkie bohomazy. Mniejsza o to. Chodzi przede wszystkim o to, żebyś kładąc się spać, nie rozkminiał cały czas tego, co wydarzyło się danego dnia. Więc korzystaj z tej metody tak często, jak potrzebujesz. A jeżeli chcesz więcej takich praktycznych tipów, no to daj mi znać. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.